Musi się z tym pogodzić. Nowicki też straci pracę w TVP? Łukasz Nowicki to twarz programu Postaw na milion, który nagromadził naprawdę sporą ilość widzów. Teleturniej sprawdza obszerną wiedzę uczestników w różnorodnych dziedzinach. Z każdym kolejnym pytaniem przeważnie zmniejsza się kwota do wygrania. Ostatnio pojawiła się niemiła dla Nowickiego plotka o jego odejściu z produkcji. Teraz już wszystko wiemy. Postaw na milion zdobył sympatię widzów. Postaw na milion to program, w którym biorą udział duety i mierzą się z łatwiejszymi i trudniejszymi pytaniami. Gdy odpowiedzą na ostatnie, wygrywają konkretną ilość pieniędzy, która im została. Z każdym pytaniem zaś uczestnicy mają ich coraz mniej, mimo że zaczynają z milionem na stole. Muszą również między sobą uzgodnić, jak chcą rozdzielić pieniądze i ile obstawią na konkretną odpowiedź. Teleturniej emitowany jest od 2011 roku i od tamtej pory prowadzącym niezmiennie jest Łukasz Nowicki, którego widzowie pokochali. Od niedawna krążą plotki, że w następnej edycji nastąpi zmiana i zabraknie dotychczasowego prowadzącego. Plotki o odejściu Łukasza Nowickiego. Nie da się ukryć, że ostatnio dużo się dzieje w telewizji polskiej przez zmianę władzy. Kolejno zostają zwalniani prowadzący i prezenterzy, a na ich miejsce przybywają nowi. Ciągłe perturbacje i zmiany nie dają widzom spokoju, przez co tworzy się dużo nowych plotek i spekulacji, kto tym razem może pożegnać się z dotychczasową posadą. Nie zabrakło również domysłów na temat uwielbianego przez widzów programu Postaw na milion, który od dawna już robi furorę. Widzowie zastawiają się, czy w tym przypadku prowadzący Łukasz Nowicki również będzie musiał odejść. Pojawiła się informacja, że 50-latek rozważa rezygnację z teleturnieju, ponieważ nie jest pewnie swojej przyszłości w TVP. W sieci aż wrze, tym bardziej, że prowadzący odszedł niedawno z Pytania na śniadanie.
Czy Łukasz Nowicki odchodzi z Postaw na milion? Łukasz Nowicki postanowił zabrać głos w tej sprawie i sprostować pewne informacje. Mimo urlop w północnych Czechach prezenter opublikował na Instagramie post, w którym mówi, jaka jest prawda. Wyznał, że nie spodziewał się takich plotek na jego temat. Szybkie sprostowanie. Nie chcę rezygnować z programu, który uwielbiam. Dopóki producenci będą widzieli mnie w roli prowadzącego z zaszczytem i radością będę pełnił tę funkcję. Ściskam was mocno, napisał Łukasz Nowicki. I takim sposobem internauci poznali już całą prawdę na temat tego, czy nastąpi zmiana prowadzącego Postaw na milion. Jak powiedział sam Nowicki, nie nadejdzie żadna zmiana, a na pewno nie z jego inicjatywy. Nie jest jednak przekonany, że jego pozycja jest niezachwiana.